Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. I słuchajcie, zrobimy sobie zadanie to dla tego człowieka, którego uwolniliśmy w odcinku poprzednim. Yy, tylko jak ten sieć się nazywa? A. Empedokles, czy jakoś tak, miesza o to, dobra, pomówmy z nim.
Look.
No need to thank me for your rescue. Your like me is thanks enough.
Me? Thank you? Here? With no audience? No, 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 my heroic friend. The stage is not set. Our performance is missing that most vital ingredient. An audience. Meet me by my personal statue so we may continue.
Ach, niech mu będzie. W sumie, co mi szkodzi. Tak jakoś się odklejone, ale niech... No niech będzie tak.
We worship a little differently where I'm from. We don't kill a man for what he believes. We show respect.
Respect is for the gods, not those who pretend to be them.
The world is full of strife, yes, but also love. Embrace it. Embrace me, and I will personally introduce you to all my family. The gods.
I saw Empedocles risk his greatest treasure, running naked through a military camp, and showed no fear. There is clearly something special about this man.
You've made no friends today.
Who needs friends when I have the gods?
Thank you for your support, Misthios. In the future, my Empedoclides could use someone with your talents.
Even a god won't work for free.
Of course. What else would I spend my drachmae on? Clothes?
Uh, clothes would do you some good.
You're just scared of my true form. But there's another matter we need to discuss.
I'll help you. How often do you get to help a god?
Of my caliber? Never. Come, my well-muscled friend. There is much to discuss. But first...
So you're not the god of getting to the point.
The likeness is terrifyingly good, don't you think?
Terrifying, yes. What did you need?
A god never needs help. But yes, please. I've been having trouble with my brothers and sisters.
The gods.
Family problems. When I first arrived on Kythera, I was imprisoned for my beliefs. They stole my purple robe, and inside it is a very special disc. The key to my family estate.
And you want this disc retrieved?
Of course. The disc is a key. A key that opens a door to the gods themselves. This disc must be returned to me.
What are your godly brothers and sisters really like, Empedocles?
As any sibling, loving, filled with strife. They once caught me eating lamb and cast me out. Though, between you and me, that lamb, mm, worth it.
<sighs> The gods would protect themselves with more than a locked door opened by a disc.
Oh, but you should see the door, Misthios. Something so beautiful was not crafted by mortal hands. And my brothers, my sisters, I hear them calling me home from beyond it.
You said this robe thief intercepted you at the dock. Do you know where he is now?
He and his guards patrol along Kythera's main roads, but he enjoys roughing up recent arrivals.
The gods wait for no one.
Patience is not one of our virtues, no. Will you help?
This disc sounds important. I'll find the man who stole it and return it to you.
No dobrze, moi słuchajcie, puścimy sobie w tym układzie orła.
Found him.
No, daleko nie mamy. Teraz zawalczmy z nimi, tutaj już raczej dużo nam nie potrzeba do sukcesu.
Purple dye might stink like rotten dog guts, but I'll be fucked if it doesn't make me look like a god.
A to jak wiecie, słuchajcie, niestety nasi przyjaciele stawiają dość zaciekły opór. Ale na Aleksiosa to im jeszcze dużo brakuje. Oj, bardzo dużo. Dobra, tego sobie troszeczkę zgadniemy. Naprawdę, łowca Chryste. Dobra, przeszukajmy go sobie szybko. Klucze do Olimpu. Hm, niech będzie. Mam tylko nadzieję, że nie czeka nas jakaś specjalnie długa wycieczka, ponieważ raczej wolałbym, żeby to yy, było na terenie Kitiry, tak? Dobra, trutka, double wielding, ciężkiej broni. Trudny przeciwnik. Ale damy sobie z nią radę.
Chodź do mnie. Pospiesz się. Brawo, rychło w czas. Cudowne pudło, Aleksiosie. Wyborne. No, oczywiście, mieliśmy jedną prostą walkę i jest najemnik, tak, najemniczka dokładniej. I sprawa się rypła. Co dużo mówić. No, dawaj, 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 dawaj. Dobra, idziemy ten klucz może oddać i zobaczymy, czy to się uda zrobić teraz. O, świetnie, kolejny najemnik tu jeszcze jest. Miejmy nadzieję, że tak. Pomówmy sobie z nimi. No, mogę sobie mieć nadzieję. Czyli trzeba jeszcze ich bonusowo wyeliminować. Ten padł. Z tego jeszcze chcę szybko zgarnąć. Kolejne cudowne pudło. I teraz z nim pogadajmy, może się w końcu uda.
Ah, look how he strides. The confidence. If I didn't know better, I'd say there were two gods of Kythera.
I found your disc.
Praise me! Clearly I have worked through you.
Clearly. Time to meet the gods, then?
I'd love to introduce you to my family. Of course, if you're ready to join me.
This should be interesting.
That, my dear Misthios, I can absolutely guarantee. A moment, please, while I address my audience. Rejoice! For I, your humble god, shall introduce you to my brothers and sisters. Athena awaits you. Ares demands your audience.
That's a big promise.
You doubt me?
I don't doubt the joy you've brought your followers.
Their loyalty will be rewarded, as will yours. We set sail for the Gulf of Corinth and all the secrets she veils. Meet us there and see the truth for yourself.
And meet your siblings? I wouldn't miss it.
Um, niech będzie. A teraz pytanie, jak się nazywa to kolejne zadanie, bo tutaj tak troszeczkę no, temat jest pociągnięty.
dziewięć trzysta sześćdziesiąt osiem, ja pierniczę. Co oni wykombinowali? I my to właśnie byliśmy w odcinku poprzednim, czy nie poprzednim, w odcinku tutaj wiecie. No dwa odcinki temu, tak? To był odcinek wczorajszym nagrywany i uploadowany, więc to był w odcinku wczorajszym, no. O to mi się to schodziło. Chyba wiem, co to otwiera, wiecie? I domyślam się, że cokolwiek tam jest za tymi drzwiami, raczej nie będzie pokojowo nastawione. Ach, no dobra, lepiej tak, słuchajcie, niż płynąć. Właściwie jesteśmy już bardzo blisko. Tylko że co, że tędy? Że tędy. No, Aleksios, przełaź. Chłopie, nie dopiętaj wstydu. Ty nie przejdziesz, no właśnie. Mm, to chyba muszę zanurkować. Otóż to. I wynurzmy się w tym układzie. Tutaj mówię, nie mam dobrych przypuszczeń, tak? Wyczuwam to raczej smutek.
I hear you, my brothers, my sister. You see? They're here. The, the gods are behind this door. Listen. I didn't mean to be away so long. Kythera is... Well, if you're looking to unleash a new plague somewhere...
This is not what I expected.
Camouflage, my unimaginative friend. A mere disguise to ward off those seeking the glory inside. Ah, you hear them too.
There is something there. And whatever's making that noise must be two or three times the size of a man.
Quickly, use the disc. Open the door. They're expecting us.
Whatever's inside, I'm ready.
My brothers and sisters!
Oj, to jest bardzo zły pomysł, ale dobra. Włóżmy to.
This is it.
The realm of eternity! The house of the gods! Creators of the universe! Outstretch your mighty hands and raise me to the heavens!
Nie o to mu chodziło chyba. Frontes, grzmot. Spodziewam się tylko elektrycznych po nim. Ale miejmy nadzieję, że się mylę, tak? Hmm. Jakby fale uderzeniowe w wyniku klaśnięć.
He does not Let's see if I can cheat.
Puszczaj mi tych cholero. Wstawaj, Aleksios. Powiem tak, jedno szczęśliwe złapanie nie sprawia, że to jest silny przeciwnik. Raczej jeden bardzo duży szczęśliwy przeciwnik. Hmm, czy to nie jest cały obiekt? Dobra. Dobrze wiedzieć, tak? Kurka. Jeszcze nie. Na początek tak. Ładnie. Nie wiem, czy jest silniejszy niż inne cyklopy, ale raczej wydaje mi się być, że na podobnym poziomie, jeżeli chodzi o siłę, tak? Dobra, podlecz się. Być może go lekceważę, ponieważ mam już doświadczenie w walce z cyklopami i obstawiam, że go pokonam raczej łatwo. Ale to może być też y, przyczyną mojej, mojej porażki, tak? Tym przeciwnikiem. A tego bym nie chciał oczywiście. Ale dym znowu. Dwa. Dobra, trzeba się posiłkować wszystkim. Już nie ma znaczenia czym, tak? W walce z takim przeciwnikiem, słuchajcie, wszystkie chwyty dozwolone. Wow. To nas trochę zabolało. Ale zrobimy wszystko, żeby jego zabolało mocniej.
Też nie powiem, pasek życia chłop ma przepotężny. A czy w sobie ma taki jak inne cyklopy, nie? Ale mimo wszystko po takiej przerwie, no może robić wrażenie. Dobra, no to się spokojnie unikami. Zaczyna znowu tupać. To dobrze, mamy trochę czasu, żeby go bezkarnie poobijać w tym układzie. Czwórka. R K.
And I thought Empedocles was the handsomest one in the family.
Jedynka. I chybiliśmy właśnie tak za trzy paski adrenaliny. Cholera, nie jestem zachwycony z tego faktu. Szarża? Jeszcze jak. Ała. Odczuliśmy to, to na pewno. Członek pora no w końcu go ukrzywdzić, tak? Po prostu strzelam w jego ciało, już nieważne czy w oko, czy w głowę, czy w nogę. Jest to ważne, żeby oberwał. R K. A pałkę mamy. Wolę, żeby to się nie wydarzyło. Dobra. Jedynka. Wow. Potrafi się rozmachnąć dziadyga. Może tak. Czy ma kryte plecy? Bardzo możliwe. Osobiście wolałbym, żeby tak nie było. To się pojecało troszeczkę. Tą pałą waha, macha bez y, zawahania, tak? Ała. Pięknie to trafił. Ojoj. Nawet bardzo ojoj. Ale zwróćcie uwagę, że jest pierwszy cyklop, z którym walczymy w zamknięciu, tak? Pozostała dwójka była na zewnątrz. Więc tu specyfika walki jest też trochę inna. Co by nie było.
Dobra, dziabnęliśmy go. Po raz kolejny. Ale on też dziabnął nas. A szkoda. Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj właśnie fakt ten, że obrywamy sklepieniem, stawia Brontesa trochę wyżej niż pozostałe cyklopy. Uff, udało się uleczyć. A czy uleczyć. Załączyć nietykalność, tak. Było bardzo blisko. Podlecz się, chłopie. Dobra, jedyneczka. Świetnie, zdążyliśmy. Unik. To za cholerny spamer. Jeszcze lewituje oszust. No, pięknego masz cela, wiesz? Wręcz wybornego, kolego. Leczymy od razu Aleksiosa. Słuchajcie, chcę mieć zapas jeszcze adrenaliny. Ma się na sytuacje kryzysowe. Dobra, raz, dwa. Mamy na leczenie, więc używamy. Co tu się toczy? Czwórka i R K. Świetnie. Jest sobie ciekawe, czy kamień też go ranią. Powinny, ale być może te obrażenia są tyle niezauważalne, że nie są w ogóle istotne w ogólnej perspektywie, tak? Zdychaj, chłopie. Może to pomoże. Świetnie. Ała. Dostaliśmy sufitem, jakby nie było. To było warto, ponieważ on już pada.
The bigger they are, the more I have to stab them.
Uff. Co tu się wydarzyło? Zlutuj go sobie. Chyba nie możemy. A to jest jakaś wzmianka o pierwszej cywilizacji. Czyżby może Isu? Chyba tak. O, jednak się uda go przeszukać.
Dobra, to pod cyklopa dostaliśmy. I tu jesteśmy właśnie chyba przed... No właśnie. Tu jest ta strefa walki z bossem. Dobra, zobaczymy sobie ten topór. Ja go sobie za tą... Ten młotek ustawię. Po prostu. A fajnie wygląda. Bardzo fajnie, dobra. Zrobimy sobie szybką podróż jeszcze. Bo to mam już wrażenie, że wszystko, co trzeba było zrobić, zrobiliśmy. Ale skoro tak się chcą wypuścić, to tędy wyjdziemy. Zanurkuj, Aleksios. No. Aleksios, halo! Nie chcę cię tego zanurkować. Czyżby bug? Całe szczęście nie. To sobie było to takie no trochę głupie miejsce na utknięcie, nie powiem, tak? No, byłoby takie ryzyko. Aha, czy jakoś muszę tamtędy się wydostać? Tego wniosek? A tam sobie można było pójść w górę. Więc chyba tak, tak to zrobimy. I co trochę osobliwe jest to, że nie możemy dokonać yy, stąd szybkiej podróży, no ale... Dobra, no da się stąd wyjść, to na pewno. Więc wychodzimy i w kierunku powierzchni po prostu, żeby przejść. Albo tu zanurkować i tu przepłynąć. O, to właśnie chciałem zobaczyć. To by podejrzewam, słuchajcie, że to będzie czekać na nas cyklop. No też nie powiem, to była taka nawet fajna walka raczej. Ja osobiście tą walkę będę ciepło wspominać. No i proszę, w końcu dostęp do naszej mapki. I to jest w końcu załatwione, już tak oficjalnie, oficjalnie. Dobra. Kitira więc. I tutaj powinniśmy się wrócić. Tylko że słuchajcie, jeszcze do niczego sensownego w tym odcinku zrobić, no niestety nie dam rady, już nie zdążę. Ale myślę, że progres, jaki zanotowaliśmy, też jest godzien uwagi i naprawdę mm, bardziej korzystny niż niekorzystny. No bo wiadomo, no, udało nam się czegoś dużego dokonać, zabiliśmy cyklopa i pozyskaliśmy sobie kolejną z jego broni. Tak więc Z całą pewnością jest to na naszą korzyść. I moi drodzy, widzimy się w odcinku kolejnym, gdzie będziemy sobie ładnie czyścić Kitirę i będziemy ją sobie eksplorować. Dzięki bardzo za uwagę, dla was C i zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!